Często pytacie mnie, czym zajmuje się radny powiatowy. Postanowiłem nagrać serię kilku rolek, w których pokażę Wam, czym zajmuje się radny powiatowy. Wczoraj pojechaliśmy odwiedzić sześć gmin powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. Przejechaliśmy kilkadziesiąt kilometrów dróg, spotkaliśmy się z trzema wójtami i sprawdziliśmy, w jakim stanie są te drogi. Powiat kędzierzyńsko-kozielski to ponad 240 kilometrów dróg. Duża część z nich, szczerze mówiąc, w ogóle nie kwalifikuje się jako drogi powiatowe. To często trasy, które na spokojnie mogłyby być drogami gminnymi, rolnymi, a nawet leśnymi. Od tej kadencji staramy się ten problem rozwiązać. Drogi, które po remoncie nie spełniają wymogów dróg powiatowych, przekazujemy gminom, o ile one wyrażają na to chęć. W tym roku przekazujemy ponad 20 kilometrów dróg łącznie, aż sześciu gminom. Rok temu również był organizowany taki objazd gospodarczy ulicami powiatu. Nie wziąłem ale w nim udziału na znak protestu. Wtedy zgłosiłem, że należy odwiedzić również Sęcice, Miejsce Kłodnickie i Cisową, ale stwierdzono, że pojedziemy tylko do pozostałych gmin i centrum Kędzierzyna-Koźla. Skoro ktoś nie chciał odwiedzić moich miejsc, uznałem, że nie będę jechać oglądać cudzych dróg i bolączek. W tym roku sytuacja się zmieniła. Pan przewodniczący włączył Sęcice, Miejsce Kłodnickie i Cisową do objazdu. Co więcej, właśnie od tych osiedli zaczęliśmy naszą wycieczkę. Ja z swojej strony pokazałem między innymi ulicę Szpaków, Batorego, Spacerową i Nałkowską. Rozmawialiśmy o tym, co, kiedy i jak będzie remontowane. Na ulicy Spacerowej pokazałem też przejazd kolejowy, który jest w tak fatalnym stanie, że można tam dosłownie urwać koło. Nie można go naprawić, ponieważ nie jest to droga powiatowa ani droga gminna. Jest to własność PKP, a to nie kwapi się do naprawy tego przejazdu kolejowego. Później pojechaliśmy do kolejnych gmin powiatu kędzierzyńsko-kozielskiego. Odwiedziliśmy gminę Cisek, Reńska Wieś, Bierawa, Polska Cerekiew oraz Pawłowiczki. Na samym końcu trafiliśmy na osiedle Koźle Rogi. To tam od ponad 20 lat mieszkaniec prowadzący fermę drobiu czeka na remont drogi. Sami zobaczcie, powiedzieć droga to naprawdę dużo. To jedna wielka dziura na dziurze, bez asfaltu, bez utwardzenia. A przecież obok rozwija się kopalnia żwiru i inne inwestycje. Niestety, choć droga nie spełnia standardów, nadal jest powiatowa, więc to my musimy się tym zająć. Wielu z Was pyta, dlaczego powiat w ogóle ma aż tyle dróg. Odpowiedź jest prosta i tkwi w historii. Kiedy w 1999 roku utworzono powiaty, przepisy były zupełnie inne. Każdy powiat chciał mieć jak najwięcej dróg, bo za każdą z nich szły dodatkowe pieniądze na ich utrzymanie. Problem w tym, że po roku ten system zlikwidowano. Pieniądze zniknęły, a drogi i problem został. Dlatego dziś powiaty w całej Polsce mają najgorszy standard dróg i to właśnie z tej przyczyny. Mam nadzieję, że ta relacja była dla Was ciekawa i że trochę przybliżyłem Wam kulisy tego, czym zajmuje się radny powiatów.